A nie boi się pan takiego scenariusza, że to dopiero doprowadziłoby do chaosu? No bo pół Polski będzie widziało w tym zamach na demokrację. Jeżeli Izba Kontroli Nadzwyczajnej stwierdzi nieważność wyborów, a pan będzie proponował, żeby to zignorować?
No ale żeby stwierdzić yy, nieważność wyborów, czyli wejść w tę drogę tak zwaną konstytutywną, to po pierwsze trzeba być sądem, a po drugie trzeba mieć argumenty.
Tak. Mhm.
Panie redaktorze, no przecież to się nie dzieje w sposób taki, że ktoś ma ochotę, że ktoś ma chcieństwo czy chrapkę na to, że wybory są nieważne. No to jest bardzo skomplikowane i trudne przedsięwzięcie, do nawet w sensie racjonalnym, już niezależnie czy robi to sąd, czy robi to instytucja z wadami.
Oczywiście.
No to nie jest tak, że się ktoś przyjdzie i powie, wybory są nieważne.